Aplikacja Dobroteka, zadbaj o szczęście. Dzień drugi. Inspiracja jest iskrą, która może rozpalić w nas ogień pasji i determinacji. Inspiracja to stan, w którym nagle pojawia się silne poczucie motywacji i kreatywności, skłaniające do działania lub tworzenia. Jest to moment, gdy doświadczamy wewnętrznego impulsu, który prowadzi do nowych pomysłów, przynosi pomoc w rozwiązywaniu problemów lub daje sposobność wyrażania siebie. Na przykład wyobraź sobie, że oglądasz film o podróżach i przygodach. Opowieść o odważnym odkrywcy, który zwiedza egzotyczne miejsca, nagle budzi w tobie chęć do zaplanowania własnej podróży. To poczucie ekscytacji i motywacji do działania jest wynikiem inspiracji, która skłania cię do zrealizowania marzenia o podróżowaniu i odkrywaniu nowych kultur. Kiedy ostatnio doświadczyłeś inspiracji, która wpłynęła na ciebie pozytywnie? Kto cię zmotywował i do jakiego działania? Zapisz w aplikacji imię tej osoby oraz temat inspiracji. Dobroteka, pobierz już dziś.